Cześć, z tej strony Dritter. Dzisiejszy odcinek jest nietypowy. Jak zapewne widzicie z miniaturki, pomogę wam z kanałem na YouTubie. Jakich programów używać i porady co do filmów. Na początku mówię, że jak jesteś nastawiony na kasę, to nie wiem, co tu robisz. Możecie się spytać, dlaczego to ja nagrywam. Prowadzę kanał już ponad rok i wiele się dowiedziałem o tak zwanym YouTubingu. Chcę wam pomóc, byście nie popełniali moich błędów i od razu zacząć lub lepiej kontynuować swój kanał. Ale pamiętaj, że koszt filmu to aż jedna łapka w górę za pomoc i jak grasz w Minecrafta, to możesz zapoznać się z moimi filmami. Dobra, ja kończę tą gadaninę i zapraszam do pierwszej części filmu. Pierwsza porada dotyczy hashtagów na YouTubie. Dawaj z sensem, na przykład jak nagrasz film z Fortnite, a dasz hashtag Minecraft, to chyba jest coś nie tak. Na YouTubie najważniejsze są pierwsze trzy hasztagi. Oczywiście reszta też, ale mniej znaczą. Więc powinieneś, powinnaś dodać ha- pierwsze hasztagi, które najbardziej pasują do twojego filmu. Na przykład nagrywasz poradnik z Minecrafta, to zamieść hashtag Minecraft, hashtag poradnik, hashtag farma czy coś innego. Druga porada. Poświęć trochę czasu na miniaturkę. Spoko grafikę możesz zrobić nawet w pięć minut. W dalszej części filmu pokażę jak. Miniaturka to tak samo jak okładka książki, a brzydkie książki nie weźmiesz, prawda? Kolejna porada to trochę ma związane z psychiką. Nie możesz się spodziewać, że jak zrobisz jeden film, to będzie on miał po kilka tysięcy wyświetleń. Zasięgi zdobywasz z czasem. Najlepszym rozwiązaniem jest pokazanie kanału znajomym i rodzinie, ponieważ potrzebni są początkowi widzowie. Oni są bardzo ważni, bo to oni pomogą ci rozkręcić kanał. Ostatnią poradą na ten film jest to, żebyście się integrowali z widzami, na przykład wspólne rozmowy albo nagrywki bardziej zwiążą widzów z kanałem. Nagrywaj także pomysły widzów, bo to oni głównie tworzą ten kanał, a bez nich sami wiecie co. Teraz przejdźmy do drugiej części, w którym są programy potrzebne na YouTubie. Zacznijmy od czegoś, co będzie nagrywać ekran. Zdecydowanie najlepszym programem jest O B S. On ma wi-, bardzo wiele funkcji, dzięki którym ustawisz jakość filmów i tych podobne. Z mojego życia wiem, że dobre ustawienia trochę się szuka, ale zawsze można poszukać na YouTubie filmów, które ci w tym pomogą. W O B S-ie jest wiele ustawień pod mikrofon, można tam ustawić, by nie było słychać szumów, na przykład z komputera, albo by mikrofon nie wyłapywał głosu, na przykład rodziny za ścianą. Kolejnym programem jest coś, w czym musimy montować film. Godnym poleceniem jest darmowy program DaVinci Resolve. Oczywiście podlinkuję wszystkie linki w opisie. Oprócz DaVinci możesz zaryzykować i poszukać w internecie jakichś pirackich programów, ale nie biorę za to odpowiedzialności.
Ostatnim programem jest strona Pirx do robienia miniaturek. Na przykład wszystkie moje grafiki tam powstały. Program nie jest trudny i możecie go opanować w pięć minut. Jest pełno różnych opcji, na przykład dodawanie tekstu, blurowanie, czy nawet edycja kolorów i wycinanie. Teraz zobaczycie timelapse zrobienia miniaturki do tego filmu. Algorytm YouTube'a na szybko. Pierwsze pytanie, jak ludzie mogą znaleźć twój film? Są dwie opcje. Pierwsza, w wyszukiwarce na YouTubie. Piszą frazę podobną do twojego filmu, to jest duża szansa, że YouTube pokaże właśnie twój film. Ale musisz się liczyć, że takich filmów może być dużo i ułożą się od najczęściej oglądalnych. Druga opcja jest troszeczkę losowa. Osoba ogląda jakiś film. Wchodzi znowu na YouTube'a, odświeża stronę, to na głównej stronie pokaże się podobny film do tego, co przed chwilą oglądała. I jest jakaś szansa, że to właśnie będzie twój, jeśli to jest ta sama tematyka. Najważniejsze statystyki na filmach. Jeśli te statystyki będziesz miał wysoko, to znaczy, że twoje filmy się podobają widowni. Średnia długość oglądania. Jest to najważniejsza rzecz. Ona pokazuje, jak długo średnio ludzie oglądają twój film. Z mojego doświadczenia od czterdziestu procent to jest dobry wynik. Komentarze są drugą najważniejszą rzeczą na filmach. Gdy YouTube widzi, że pod filmem jest nietypowo dużo, to sobie myśli: hmm, wygląda na to, że tam jest ciekawa rozmowa, więc pokażę to innym ludziom. Sprzęt. Wiele osób myśli, żeby nagrywać, to trzeba komputer za dziesięć tysięcy. A to nieprawda. Ja mam komputer za około dwa tysiące z Allegro i mogę dla was nagrywać w jakości Full H D w sześćdziesięciu F P S-ach. Mało osób zaczynało z dobrym sprzętem. Ja zacząłem z mikrofonem w słuchawkach za sto złotych. To koniec poradnika. Pamiętajcie, żeby nie poddawać się i jak nie wbijecie sto subów w miesiąc, to normalne. Moja setka została wbita po prawie trzech miesiącach nagrywania. I to było na tyle. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy. Na pewno na wszystkie odpowiem i miłego dnia. Tak, jeszcze jedna porada. Nagrywajcie filmy regularnie. Cześć!